W aranżowaniu wnętrz liczą się chemia, przyciąganie i uczucia. Ja dziś jestem na wrocławskim Jagodnie w wyjątkowym mieszkaniu, urządzonym ze smakiem, ergonomicznie wykorzystaną przestrzenią, wykończonym w dobrych materiałach. Sami zobaczcie. Całość została zaaranżowana tak, by zachować odpowiednią proporcję między poszczególnymi kolorami, które doskonale wchodzą w harmonijny dialog z dodatkami, fakturami czy oświetleniem. W tym mieszkaniu mamy idealnie dobraną triadę kolorystyczną. W zdecydowanej większości kolor bazowy, czysta biel, jako tło. 1/3 to kolor ciepły, uzupełniający głównie akcenty drewniane, meble czy lamele. Oraz trzeci, stawiający kropkę nad i, mocny granatowy. Jeśli spodobało Ci się to piękne trzypokojowe mieszkanie, zapraszam na prezentację. Do zobaczenia.